Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tak pisał już w szesnastym wieku Jan Kochanowski. siódmego kwietnia obchodziliśmy Światowy Dzień Zdrowia i Dzień Pracownika Służby Zdrowia. W dobie pandemii takie święta mają szczególny wymiar. siódmego kwietnia odbyła się konferencja z udziałem ministra zdrowia, który powiedział: w tym trudnym dla nas wszystkich czasie życzę Państwu, by praca, którą wykonujecie, dawała niesłabnącą satysfakcję i niesłabnące poważanie społeczne.
Pracujemy bardzo ciężko i najgorzej, że nie wszyscy to potrafią docenić. Że ważniejsze jest, co powie polityk, ważniejsze jest, co powie ktoś, a nie to, co się naprawdę dzieje i z jakim poświęceniem. Dla wszystkich są pieniądze, dla służby zdrowia nie ma. Nie ma zrozumienia, przede wszystkim nie ma ludzkiego zrozumienia i szacunku. I to jest najgorsze, bo to czasami przykro.
Współczuję tym pracownikom służby zdrowia. Naprawdę im serdecznie współczuję im poświęcenia. A dzisiaj była, była, była konferencja taka z panem ministrem, jak to zwykle jest, i później była wypowiedź lekarza, że nawet nie podziękują tym naprawdę oddanym pracownikom służby zdrowia. Mówię, jestem pielęgniarką, więc wiem, co to znaczy, wie pani, i wiem, jak wygląda ta praca. Jest naprawdę trudna.
Od dawna wiadomo, że polska służba zdrowia jest przeciążona. System opieki zdrowotnej nie nadąża za potrzebami pacjentów. W dobie pandemii koniecznością było wprowadzenie nowoczesnych rozwiązań, czyli teleporad. Wsparciem są także e-recepty.
Nie było, proszę panią, żadnych kłopotów. Kiedy rejestrowałam się, zawsze panie pytały, czy teleporadę, czy osobiście. Naprawdę nie było żadnych kłopotów.
Nie chodzę do lekarzy. <laughs> Źle Państwo trafili, bo kompletnie nie chodziłam do lekarzy. Na chwilę obecną, no to jestem tam pod stałą opieką, tak, bo ze względu na swoje, na swój stan obecny. No ale to według mnie się nic nie zmieniło.
Wydaje mi się, że zostało to załatwione jak trzeba. Zadowolony jestem z wizyty.
Ostatni rok był bardzo trudny, ale szczególnie ciężar odpowiedzialności spoczywał na lekarzach, pielęgniarkach czy ratownikach medycznych. To oni od prawie półtora roku są na pierwszej linii walki o zdrowie i życie człowieka.
Chodzę do lekarza, przyjmują normalnie. Nie ma żadnych problemów w ogóle, nie?
Dużo jest przecież zakażeń, no ale chyba dobrze działają. Nie mam zastrzeżeń, ja tam do mnie nic nie dociera, żeby coś było źle, nie?
Walka z wirusem utrudniła dostęp do lekarzy pierwszego kontaktu i specjalistów. Nastroje pacjentów są różne. Nie brakuje osób sfrustrowanych sytuacją, w której przyszło nam funkcjonować.
Teleporady, no wiadomo, trzeba poczekać te parę dni na teleporadę, jeżeli nie jest nic pilnego. Ale jeżeli jest pilne, na dyżur jadę, na Kadłubka, tam w Szczecin, ze Szczecina jesteśmy i nie ma żadnego problemu, jeżeli jest wysoka gorączka u dziecka i tak dalej.
Bardzo sprawnie wszystko tego działa służba i aby tak było wszędzie, to będzie dobrze.
Jest bardzo dobrze.
W Dniu Służby Zdrowia obchodziliśmy również Światowy Dzień Zdrowia, w tym roku pod hasłem Budowanie sprawiedliwszego i zdrowszego świata. Światowa Organizacja Zdrowia apeluje do rządów o większe nakłady na inwestycje związane z ochroną zdrowia publicznego.